O kurde.
Co to jebło?
Co to było?
Co to jebło?
Ale zobacz, odszedłem i się zaświeciło.
Emocje.
No, ale patrz, o, Rempot, Jacob chyba.
Emocje. Ło, co jest?
Patrz, jest coś.
Co tam wygenerowało?
O cholera, co to jest?
Pokaż.
Patrz, ja wiem, jakby ktoś kurwa umarł.
Ale fuck.
No.
Patrz, Paweł!
O fuck.
Siema, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj powróciliśmy do miejsca, które za pierwszym razem nas niestety nie zaskoczyło. Filmu z tego miejsca nie widzieliście, bo film ten pojawił się dla wspierających. Aktualnie jesteśmy w szpitalu w Krapkowicach, w opuszczonym szpitalu w Krapkowicach. Jeżeli chodzi o historię tego miejsca, jeszcze tak wcześniej nigdzie nie wspominam o historii tej placówki. To miejsce nie powstało po prostu jako szpital, ale jako dyrekcja zakładów papierniczych tutaj w Krapkowicach na początku XX wieku. Po I wojnie światowej dopiero to przekształcono na szpital rejonowy. Po II wojnie światowej zmienili ten szpital na szpital miejski i miejsce to funkcjonowało aż do 2010 roku. No, kiedy to zostało zamknięte po prostu. I tutaj jeszcze dochodzi sprawa jedna potencjalnego inwestora, który tutaj zainwestował swoje pieniądze. Okazało się, że on po prostu prał brudne pieniądze i no został skazany, nie? No i niestety z planów tych nic nie wyszło, miał tutaj być dom starców, ale za to my mogliśmy dzisiaj tutaj przyjść, aby no zbadać to miejsce pod kątem zjawisk paranormalnych. Jeszcze raz mu się przyjrzymy, jeszcze jedną szansę mu damy, bo ostatnim razem nas tutaj niestety zawiodło to miejsce, jeżeli chodzi o zjawiska paranormalne. Ale mam nadzieję, że tym razem będzie, no uda nam się po prostu coś zarejestrować. No i co? Ja nie przedłużam i lecimy z tym. Jak coś będzie, no to ja wam to pokażę do kamery, bo nie będę tak ciągle z tym tak chodził. Pokażemy wam mniej więcej, jak to wygląda. I tutaj ewidentnie no jakaś sala musiała być, chociaż może jakiś gabinet, bo popatrz, tu jakaś szafka, może na leki, nie wiem. Jakieś takie mniejsze to, nie? Czy ktoś z nami tutaj jest w tym miejscu? Jeżeli jesteś tutaj i mnie słyszysz, to powiedz coś do mnie albo zbliż się tutaj do tego urządzenia, które mam w lewej ręce.
Oczywiście syf.
Tutaj macie główny hall.
Taki bardziej wygłuszony się wydaje.
No niestety no wszystko już jest rozpieprzone, jak widzicie sami.
Jeszcze jakiś.
No nie wiem, czy to z drogi nie słychać, czy... No widać, że to się paliło, nie?
Właśnie też nie wiem, czy to się zbliżają, czy jak.
Chodź tutaj pójdziemy.
Co? <laughs> Byś tak poszedł, jakbyś się przestraszył.
Nie, tu. Nie, że się przestraszę tylko. Na ulicy też na razie nic nie ma. Tutaj były sale operacyjne, może pójdźmy do sali.
O, ten Paweł.
Jakaś miotła? Tego nie było tutaj.
No na pewno ktoś sobie przyniósł, nie?
Możesz pokazać tak tą salę operacyjną.
O, tu kiedyś lampa była.
No.
Szkoda, że nie ma lampy.
Pracowałem tutaj.
O. Czyli mamy tutaj pracownika.
Może jakiś pracownik był.
Czyli byłaś pielęgniarką albo lekarzem? Albo byłeś? Patrzcie, co mamy tutaj. Możesz coś więcej o sobie powiedzieć? No wydawałoby się, że to jest sala operacyjna, no. Mogli tutaj.
Miałem 80 lat.
O, pracowałem tutaj, miałem 80 lat. A co tutaj robisz? Jesteś kobietą czy mężczyzną? A raczej powinienem zapytać, byłeś. Czy byłeś kobietą czy mężczyzną?
Noc.
Jakaś kobieta mi się odzywa, Joanna, dziwne.
Tak?
Obrażenia, że miała. Ukryła się w ciemności.
No a tutaj znowu noc, mam 80 lat i pracowałem.
Może pracował tu?
Tutaj, no może to są więcej tych duchów będzie, może też pracownik też, a ja nawiązałem po prostu jakąś Joanną.
Pracownik?
Mi się wydaje, że ona obrażenia, mogła mieć obrażenia wypadku, przyjechać, bo tu jest porodowy był, nie?
No, no, no. No.
Mogła być w ciąży.
No tak, kobieta.
Tak, wszystko pasuje, nie? Proszę, czy możesz się zbliżyć do tego urządzenia, które mam?
Kurde.
Ja mam albo kolega. Zbliż się do nas.
Alberta.
Alberta, czyli jest imię kobiety.
Alberta też kobieta schodzona, no to może być więcej tego. Na szpital.
Bo powiedz mi, no to jest oddział ginekologiczny, jakby nie było głównie tutaj, nie?
Ale widzisz, tu było obrażenie.
Jakby kogoś słyszałem, jakby ktoś tu wchodził, ale dobra, może schizy mam, może nie wiem.
No, może też wiesz. To jest też centrum miasta. To musimy też tak.
Alberto, co robisz w tym miejscu? Czy zmarłaś tutaj? Powiedz nam coś więcej. Jest?
Macie powłączane?
Ja mam.
284. Nic nie miałem.
Alberto, czy to ty tutaj przy nas jesteś? Albo ktoś inny?
Albo Joanna, może to ty. Minus teraz jest. A nic nie miałem.
No tak, to by na K2 też coś pykło.
Będę błysnął światłami.
Dziwne.
Będę błyskał chyba światłami. Z 517, to jest niemożliwe. Zobacz. Józef.
Józef?
Józef.
Czyli jeszcze Józef jest?
Tu jest ich dużo.
No tu była sala operacyjna. Więc...
283. Choć to teraz, potem było porodowe, nie wiadomo co było wcześniej, jak to od pierwszej wojny światowej, nie?
Tutaj ogólnie było więcej, Paweł, więcej oddziałów tu było, nie? Chirurgiczny też chyba tu był.
Czy potrafisz zrobić dla nas głośny hałas? Rzuć czymś, otwórz drzwi. Skoki. Czasami. A zrób to teraz, w tej chwili teraz, proszę, dla nas.
Czasami.
Rzuć czymś, otwórz jakieś drzwi, żebyśmy hałas słyszeli. Albo przejdźcie po tym korytarzu, żebyśmy cię słyszeli. Żebyśmy twoje kroki usłyszeli.
Zostawać.
<laughs> Zostawać.
Dobra, ja na K2 nie mam, na razie K2 schowam.
Teraz są skoki. Znowu ta sama sytuacja. Chodziłem, chodziłem, nic nie było. Piwnica to jest taka creepy też.
Co, piwnica?
No.
Ja?
Bóg.
Co? Sterylizatornia, centralna sterylizacja.
Jest sterylizatornia to była, no. To były te maszyny do sterylizatorni. Widzicie, to taki taki zestawianie,
Coś słyszałem.
Co słyszałeś?
wszystko.
Nie, tak jakby huk, huk, jakby ktoś...
Jego.
Jego, patrz, to słyszałeś jego, nie?
Nie było.
Bo ja coś słyszałem, normalnie takie jakby coś, takie kroki, tak.
Czekaj, to nie może miejscu na chwilę?
O, słyszysz?
Słyszymy.
Mamy moc.
O, tu ktoś jest.
Halo, jest tu ktoś?
Tam, stamtąd to gdzieś słyszałem.
Tutaj można na dół wejść, tu jest na dół.
Co to tam jest?
Naciskać.
Kurwa.
Fuck.
Ale tu coś kół, widzisz?
Firanka.
To wszystko rozpieprzone jest.
Kurde, ile gruzów.
Tu wygląda ta firanka, nie?
Też jakiś martwy.
Duchy normalnie.
Patrz, jakiś alarm.
Wydawanie prania, tu była pralnia. Masz wydawanie prania. Z 10 do 11. Myśmy się spóźnili już. Prania. Dobra, tu zostawię to na dole, zobaczymy. Zobaczcie, to jest fakt.
Dobra, to gdzieś rozstawimy i tyle, no.
Nie denerwuj się.
No.
No Dawid, nie denerwuj się.
W porządku, nie będę się denerwował, ale proszę cię, nawiąż z nami kontakt.
O, tu też ta winda.
No tu jest winda, widzicie?
O, akurat tu się zatrzymała.
Ty. Ktoś idzie,
Co?
Co?
ktoś idzie. Aplikacja.
Ło.
Czy grozi nam tutaj niebezpieczeństwo? Czy grozi nam tutaj niebezpieczeństwo?
Schizuję się.
Czy umiesz grać muzykę?
Gdzie ja mógł postawić go?
Prześladuje starożytna klątwa.
No lepiej gdzieś postawić na przykład gdzieś, gdzie nic nie ma, nie wiem, na przykład tam czy coś.
No bo tam, w tym pomieszczeniu po prostu.
Także jak coś będzie, to wiadomo, że nie przez nas.
Pojawić się. O, schody, schody. Przejdź po tych schodach.
Szybko.
Szybko.
Szybko, pojawić się, szybko.
To tam postawiłem Paweł na schodach, a ja jeszcze gdzieś K2 bym rozstawił.
Przejdź po...
I cały czas są wskazania teraz.
Na czym?
A ty moim. Małe bo małe. 2, 2, 11.
Są na tym u Pawła Jacob.
Emocjonalny.
Emocjonalne. No jest trochę teraz emocji. Czy możesz zejść po tych schodach i zbliżyć się do tego urządzenia? Tego czarnego z tą anteną? Potrafisz go dotknąć?
Proszę cię, jeżeli jesteś tutaj, ktokolwiek jest tutaj, to zbliż się do którychś z tych urządzeń, które tutaj rozstawiliśmy.
Pacjenci.
Patrz, jest ktoś,
Raz.
Szpital, pacjenci.
pacjenci. W takim razie, czy możecie się zbliżyć do któregoś z tych czarnych urządzeń, które stoją na ziemi?
Pacjenci.
Jedno stoi na schodach, a drugie stoi w tamtym pomieszczeniu. Proszę cię, proszę was, zróbcie to dla nas. Pokażcie nam tutaj swoją obecność w ten sposób.
Czy ktoś tutaj stracił życie? Jasny gwint.
Wielu tu zginęło.
No.
Czy ktoś stracił tu wiele, to zginął.
Patrz, obraz. O, jakaś postać, patrz.
No, siedzi, siedzi.
Ciemna postać, jasne tło.
Normalnie postać siedząca. Tyłem czarna, ciemna.
Jakieś pomieszczenie, nie?
Może to jakiś, nie wiem, dawny pacjent tego szpitala.
Już nie wiadomo, bo tu jest bardzo mało informacji, nie wiadomo co potem między tym wojną, tym wszystkim się tu działo, też nie wiadomo. Znaczy, tym szpitalem wiadomo.
No niby jest po pierwszej wojnie ten szpital tu był.
Na zawsze.
No zawsze.
Niby po pierwszej wojnie ten szpital tutaj był już no, stworzony po prostu, nie?
Proszę, zbliż się do tego urządzenia czarnego, przejdź po tych schodach do góry. Albo dotknij tej kulki, która leży, tej piłeczki pod schodami. Co to dla nas?
Coś się tu pokazało przy schodach.
Lata 60.
Lata 60.
60.
To akurat jak szpital był też.
Mhm. To się musiało coś stać. Teraz nie wiadomo, czy doszło do jakiejś tragedii, czy to chodzi o to, że tu umierali pacjenci normalnie w szpitalu, nie?
Jakaś postać tam wszystko. Tu kurde ktoś stał. Przy schodach, ale po tej stronie. Tu jeszcze jakiś.
Czekaj, zrobimy... Adres tu jest ile?
Czekaj, Jacob, tu pójdziemy.
No.
Internet.
To nie wiem co to.
Pójdź na to urządzenie i pokaż mi obraz.
Tak jakby leżał, ale nie. Nie, no. Nie, to raczej mogą być błędy, wiecie, bo tu mamy takie... Wszędzie takie dziwne rzeczy. Nie wiem jak to interpretować, czy to są błędy po prostu. Raczej jest... Myślę, że są to błędy, no ale... Chociaż... No nie wiem. To się pojawia przy tych takich, gdzie widzisz, gdzie te żelazne, nie? No tak jakby to kształt człowieka. Nie wiem. O kurde.
Co to jebło?
Co to było?
Co to jebło?
Paweł, to ty?
Nie, nie, ja poszedłem tam tylko.
Co to pieprzyło?
Patrz, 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 patrz.
No. Ale odszedłem teraz.
Tam coś pieprzyło.
To ja tam byłem, bo ja tam szedłem.
No tam.
Aha.
O. Kurwa.
Ale zobacz, odszedłem i się zaświeciło.
Emocje.
No.
Emocje.
Ale patrz, o. Rempot, Jacob, nagrywaj.
Ło. Co jest?
Czy jesteś tutaj przy nas, tak?
Czekaj, bo ten czujnik mi się wyłączył, a nie chcę tam podchodzić, żeby nie wystraszyć. A potrafisz raz tę piłeczkę dotknąć?
A dotknął?
Nie, znaczy nie wiem, bo tam poszedłem, nie, chyba nie. Nie, bo to długo świeci, jak ona dotknął, to długo. Ona nie właśnie tak szybko.
Tu postawię jeszcze dwójkę.
Bo mój czujnik tam przestał działać. Przestał, już przyszliśmy, ja tam odeszłem. Wiesz? Teraz.
Patrz. Ale które to było teraz? Twoje czy...
Twoje, moje.
Czy możesz się zbliżyć do tego drugiego, które jest w tamtym pomieszczeniu? Ale to Paweł, ty tam dupłeś tak, czy kto?
Ja tam byłem, ja tam. Bo tam byłem.
Bo myśmy myśleli, że to w ogóle jest z zewnątrz.
No, że jakiś...
A.
Nie, że jakiś duch po prostu. <laughs>
Nie, nie, to ja byłem.
Nie obawiaj się nas.
Pies.
Nie obawiaj się nas, proszę cię, podejdź tutaj. Uruchamiałeś to urządzenie. Nie musisz się nas obawiać.
Dotknij to ten, możesz... Chyba, że się przeszedł koło tego. Do góry, po schodach, no.
Albo do góry poszedł gdzieś. Chyba że idziemy do góry, tam koło tych sal, bo...
No, bo tam też był dobry do kontaktu.
No, bo nie będziemy tak tu grzędzić, nie? W tym. Co, idziemy tam może koło tych... Jak to się mówi?
Porodówka to była.
No, tam gdzie te... Nie, to były sale operacyjne, Paweł.
Znaczy sala operacyjna, no.
Czyli co, do góry?
No, idziemy do góry, no nie będziemy w jednym miejscu.
Więzień. Jesteś uwięziony? To było pytanie, może stąd wyjść. Nie musisz tu być więźniem. To takie korytarze było dość szerokie.
Wyjątkowo, bo...
Czekam, no. Telefon woda.
To postaw z tamtej strony,
Woda.
a ja z tej strony postawię, tu, od tej strony. Patrz.
Ale uspokoiło się. Czekaj troszkę.
Lubię rozmawiać.
To proszę zbliżmy jeszcze raz do tego urządzenia.
Dobra, nie czekaj.
Tak, tak, na tych schodach. Tu jest jedno czarne urządzenie, tam jest drugie, kolega postawił. Proszę zbliżmy do jednego do drugiego. Mam dotknij tej piłeczki, która też leży.
Może na obrazie się coś pokaże.
Czekaj, ja zaraz to spróbuję.
Uważaj tylko na tę dziurę, idziemy, idę tutaj.
Dobra, mamy piłeczkę.
No tutaj nie idzie iść.
Ślepi zaułek, ta.
Nie, tam idzie chyba przecież, ale... Patrz, jest coś.
Co tam wygenerowało?
O cholera, co to jest?
Pokaż.
Patrz, jakby ktoś kurwa umarł.
Ale fas.
No.
Jakby ktoś zmarł, patrz, jakby na łożu tym leżał, nie?
Agonii.
Może dalej postoję, może to jest, wiesz, nie, jak to się mówi? Żeby to się tak nie obawiało, nie?
Mhm.
Tam w korytarzu stoi dalej. Słyszałeś to? To u Pawła gadało?
Co?
To u ciebie coś powiedziało na tym?
Nie.
No to co to kurwa znowu było? Tak jakby głos od babki.
Nie słyszałem nic.
Miałem złą przeszłość.
W takim razie przykro mi bardzo z tego powodu. A czy chciałbyś nam coś więcej powiedzieć o tym?
Jeszcze zbliżę tego urządzenia tutaj. Przejdź się tym korytarzem.
Nie denerwuj się.
Nie denerwuj się.
Znowu drugi raz.
Ja się nie denerwuję, nie. Ja jestem spokojny. Bardzo spokojny jestem. Cierpliwy. Możesz trochę tutaj się zbliżyć tutaj.
Słyszysz to? To ty, Jacob, robisz?
Teraz ja się obracam.
Jakby to było i jest. Jakby te duchy przyszły i przywitały się z nami albo przedstawiły się nam.
Medal.
Co?
Medal. Znaczy, wiecie co, ja mam też takie wrażenie, jakby one się nas obawiały, dlatego jak nas nie ma w pobliżu, to te urządzenia zaczynają jakby reagować. Takie mam wrażenie po prostu.
No.
Tak było na dole, nie? No byśmy, nie wiem, musieli gdzieś ulotnić się z pola widzenia, no nie wiem. Patrz! Paweł!
Jest tam.
O fuck.
Ale czad.
No w korytarzu, ale ciary mam, nie? Aż mnie ciary przeszły.
Czekaj, ja przyjdę do ciebie.
Nie wiem, to 3,5 metra od nas?
No to jest daleko, 4 metry może. Czy... Dziękuję tobie, że się zbliżyłeś. Czy możesz zrobić to jeszcze raz? Tak jak przed chwilą to zrobiłeś. No ale patrz, jak to jest daleko, no co by tam było?
No nic, nic, nie, bo to musisz parę milimetrów tylko koło tej anteny dotknąć, żeby to zadziałało. To jest niemożliwe, nie? Cicho. Nie wiem, coś słyszałem.
Też ci mówię, że ciągle coś słyszę.
Ja też jakieś głosy były.
No tam na zewnątrz, ale teraz coś innego słyszałem.
Albo na potwierdzenie tego, że tu jesteś, zbliżcie jeszcze raz do tego czarnego urządzenia, które stoi w korytarzu. Na ziemi.
Ciebie się to chyba pierwszy raz zaświeciło, jak to kupiłeś, nie?
No. Znaczy nie, to się już tam na tych stawach Marcinka chyba tam.
Aha.
Chyba że się przeniesiemy jeszcze w inny rejon, na górę, gdzie ta kaplica. Zobaczyć.
No, możemy.
To nie wiem, którędy to się idzie. Pierwszy raz tutaj. Nie wiem, czy to tędy, czy tam.
No, możemy do góry też, nie? To są dwie klatki schodowe też. Bo tu jesteśmy teraz tu, nie? Tu do góry.
Mleko, herbata dla pacjentek.
No tu. Tu był chyba właśnie ten ginekologiczny.
No, pacjentki, no to już się da.
No tu pacjentki leżały po porodzie.
Ale tu nie byliśmy.
Tu jest dzień dobry.